Witajcie, moje skarby kochane. Ja wróciłam właśnie od seniorów z tych moich tanecznych wieczorków. Pogoda nam, powiedzmy, że dopisała, bo chmurzyło się, chmurzyło i dopiero w powrotnej drodze, jak szłam, to troszeczkę pokropiło. Co wam, kochani, powiem? Co u mnie? U mnie to samo, czyli wstaję, coś się pokręcę, coś tam się przedrzymiem, jak to ja, i prawie każdy dzień muszę drzemką, jak to się mówi, albo zacząć, albo zakończyć. Czasami jest tak, że szybciutko biegnę jeszcze przed południem, a czasami po południu, różnie to bywa. No dzisiaj też zostawiłam, już nie dogotowałam <laughs> końcówkę obiadu, bo wiedziałam, że muszę się położyć. No na szczęście była to tylko godzinka. Także teraz sypiam tylko tak dwie godziny. Dzisiaj była godzinka, bo wcześniej było cztery, pięć jeszcze przed operacją. I co Wam powiem, moi kochani, jak tylko wychodzę gdzieś z domu, no to we mnie jest taka radość, no, że ja mogę wyjść, że ja mogę gdzieś się przejść, że ja mogę gdzieś być. No teraz syn z dziewczyną jechał sobie nad morze, bo tam dostał prezent od dziewczyny, że tam jakiś Luna Park, Aquapark, nie wiem co tam było. No i chcieli to wykorzystać, a że ciągle pogody nie było, to tak przekładali, a w związku z tym, że się jeszcze zbiegło, że koncert, bo mój mąż tam prowadzi y, stronę Disco Polo paru osobom znanym, więc przy okazji ten koncert i właśnie tam pojechali i jeszcze sobie pobędą nad morzem. I syn mówi, mamo, jedź z nami. No oczywiście, wiecie, kiedyś to bym pojechała, no ale teraz odmówiłam, bo gdyby to było dłużej, no to bym się jeszcze, wiecie, skusiła, bo jeden dzień bym sobie tam odpuściła, po podróży odpoczęła, ale wiecie, tam na trzy dni czy na cztery z podróżą, no to ja, no nie, niestety, nie piszę się na to, bo ja jak wrócę po takiej podróży, to już jeden dzień na straty, później było, było trzeba gdzieś iść, to ja bym musiała, wiecie, kłaść się. No niestety, no za daleko się nie przemieszczam teraz. Także jak wychodzę tu na miasto, to już się cieszę, czy na kapce jestem, czy... No ostatnio były takie uroczystości, to było hmm, Anny byłam na kawce, to było Krzysztofa byłam na kawce, dzisiaj byłam na tańcach, jutro jadę do wnusi na chwilę.
Taki plan. No i kochani, no, no i tak się kręcę. Tak jak <laughs> powiem, tak życie się kręci wokół mnie. No nic nie poradzę, no tak jest. Jedynie co, co to mogę się cieszyć i dziękować, że chociaż tak jest, bo jak tylko mogę wyjść z domu, to sobie zaraz przypominam, jak nie mogłam się poruszać w domu, jak musiała mnie rodzina prowadzić do toalety, umyć zęby, przynieść mi się coś napić. Ja nie mogłam wstać, podnieść głowy. To było straszne. Zwłaszcza, że sobie przypominałam, że niedawno ja byłam opiekunką, a tutaj ja potrzebowałam opieki. Poczułam się jak taka staruszka, naprawdę bardzo, bardzo staruszka, która już resztkami sił podnosiła rękę, czy nogę, czy głowę. No ale to najgorsze mam za sobą, dlatego nie użalam się teraz. I jeszcze do tego, jak jest pogoda, to też mnie tak, wiecie, wycina. I tutaj żartuje dziewczyna syna, mówi, a to pogoda, bo mnie też tak wycina. No ja mówię, no nie będę na tą biedną pogodę zwalać wszystkiego. No bo wiadomo, no moje ciało trochę jest winne. No może ta pogoda też troszeczkę, ale daję radę. Na tańcach też daję radę, no to nie są takie jak kiedyś tańce, wiecie, że ja wkładałam tam energię, serce, tak wiecie, że aż mi tam nogi się do góry podnosiły. No niestety, już tak nie jest, ale moja wdzięczność jest wielka. I też takie fajne rzeczy mnie spotykają. Wystarczy, że wyjdę tylko z domu, to wiecie, to czuję się tak, jak taka gwiazdka, która, którą wszyscy pytają, ja nie, nie znam wszystkich, a tutaj ludzie się mnie dopytują o moje zdrowie, jak się czuję. No, koledzy, koleżanki moich dzieci też, jak tylko mnie gdzieś spotkają, jak się pani czuje. Dzisiaj idę z mężem właśnie, bo mnie podwoził na tańce. I tu sąsiadka mówi, ale pani dawno nie widziałam, jak się pani czuje. Pójdę na tańce, też tam zawsze się ktoś znajduje, co mnie się pyta, co przytula. I tak wiecie, co się gdzieś poruszę, wyruszę, tak się uśmiecham i sobie myślę, no kurczę, już wszyscy moi tacy znajomi, którzy mnie znają chociażby z widzenia, chyba już wiedzą. I tak pocztą pantoflową, tak wiecie, sobie to się rozniosło, rozniosło, rozniosło. No i tak widzicie. Ja nie muszę uprzedzać faktów, jak już mnie, yy, że co tam słychać, bo większość wie.
Wiecie, jak to jest. Nie jest moje duże miasto. Ten wie, ten wie, ten wie, tam gdzieś jestem na Facebooku, ten zna tego, ten zna tego, ten zna tego, no i tak się rozniosło. Ale wiecie co, to jest takie miłe, że ludzie pytają, że ludzie podchodzą, bo czasami jest tak, że ludzie się boją zapytać. Wiecie, jak to jest. Jak się pojawia osoba chora, to ktoś chciałby spytać, chciałby odwiedzić, ale ma taką blokadę, nie wie, jak się zachować przy tej osobie. Nie wie, co ma powiedzieć. No bo to jest trudne. Jak ktoś już prawie jest, wiecie, jaki, prawie leżący, słaniający się, rokowania ma nieciekawe. Co takiej osobie powiedzieć? Nie martw się, będzie dobrze. Wiecie, to są takie słowa bez pokrycia. Dlatego ja rozumiem, że zdarzają się takie osoby, które naprawdę nie wiedzą, co mają powiedzieć. No ale akurat ja jestem w takim gronie, gdzie ludzie po prostu pytają. Jak nie mnie, to jak męża zobaczą w sklepie, to się pytają, jak tam Bożena się czuje. A widziały ją, bo niektórzy mają Facebooka, więc tam też obserwują, więc mówią do męża, no widziałem, że ona już tam była tu, czy tam, czy była na tańcach, to chyba już lepiej. No i to jest miłe, kochani. Miłe, kiedy ludzie o nas nie zapominają. A żeby o nas nie zapomnieli, no to, kochani, trzeba nam też wychodzić do ludzi. Trzeba być też w kontakcie z ludźmi, trzeba też być tą osobą serdeczną, umieć nawiązywać kontakty, umieć rozmawiać z ludźmi. I w dobie internetu mamy teraz taką szansę, że nie wychodząc z domu też możemy się komunikować. Ja mam duże grono znajomych. Mam tu swoich takich znajomych, wiecie, od lat, jak się przeprowadziłam do Dzierżoniowa, poznałam tu osoby, to te osoby są ze mną w kontakcie od lat. Nawet jak się nie widujemy, bo gdzieś tam powiedzmy kiedyś pracowaliśmy razem, teraz się już nie pracuje, ale te osoby są, bo dają mi sygnały, dają mi znaki. Albo gdzieś mi tam napiszą, albo mnie odwiedzą, albo zapytają, tak jak mówię, poprzez moją rodzinę, co u mnie słychać. No kochani, no właśnie, jestem, żyję. Nie wiem, co będzie dalej, ale na ten moment jestem. I tylko jak się budzę i mogę wstać o własnych siłach, zejść z góry, zrobić sobie śniadanie, zrobić sobie obiad, cokolwiek takie, wiecie, czynności domowe, to ja sobie mówię, Bożena, od razu dziękuję. Dziękuję za wszystko. Dziękuję, że mogę Tak żyć, być, no co będę narzekać? Nie wiem, bo teraz ktoś do mnie dzwoni i, i nie wiem, czy będzie mnie słychać, czy nie będzie. Czekajcie, może to przycisnę, bo kiedyś tak było, że jak ktoś do mnie dzwonił, to mi się przerywał film. Więc teraz wyłączyłam głos, widzę, że ktoś dzwoni, no ale nie wiem, czy było mnie słychać, czy nie. Jak skończę filmik, to będzie wiadomo, na przyszłość będę wiedziała. Więc kochani, to jest takie piękne. Ja teraz tak zaczynam dzień, że wstaję sobie i wychodzę na balkon. Na balkonie y, jem śniadanie, kładę się na leżaczek i korzystam ze słoneczka. Tam słoneczko mam tak do dwunastej godziny, do południa, więc już jestem brązowa, jak może widać, może nie widzicie, taka jestem brązowiutka już trochę, tak jakbym zaliczyła sobie jakieś wczasy, urlopik. I nie, niedługo byłam, bo tak do godzinki, ale tak, tak z przerwami. Tam piję kawę, tu przyjdę się napić, tu idę coś sobie nastawić do garnka, niech sobie tam w tym czasie się gotuje, bo tak już nie mogę jak kiedyś na słońcu przebywać bardzo długo, ale kocham to słoneczko tak jak kiedyś i po prostu korzystam z niego jak mogę. A później, tak jak mówię, jak jest niefajnie, to biegnę na górę, jak jestem taka znużona, zmęczona, bo się pogoda zmienia, a jak mi jest lepiej, to jadę na rowerek, albo z kimś się umówię, albo mam coś tam do załatwienia. No i tak funkcjonuje. Nic się nie wydarzyło jeszcze. Ani takiego supera z tego nie wiadomo co, ani złego. Teraz czekam na wyniki, bo robiłam T K. No kochani, znowu okaże się, w którą stronę idzie. Czy do przodu, czy do tyłu. Czy coś się zmienia, czy się pogarsza. Nie będziemy uprzedzać faktów. Poczekamy, zobaczymy. I co bym jeszcze, kochani, powiedziała? Wdzięczność, wdzięczność, jeszcze raz wdzięczność. Dlatego jak nie macie żadnych kłopotów, nie macie nic, yy, takich większych problemów, to po prostu cieszcie się życiem. Cieszcie się chwilą. No znowu muszę nacisnąć, bo dobija się ktoś do mnie i nie wiem nawet, czy wtedy mnie widać, czy nie widać. Także cieszmy się, kochani, życiem. Ja będę apelować do każdej osoby. Cieszmy się każdego dnia, z każdego drobiazgu, że świeci słońce, że pada ten deszcz, którego niekoniecznie zawsze chcemy, ale nasze rośliny i drzewa potrzebują. Cieszmy się jeszcze, że mamy Kolejny rok zaliczyliśmy sylwestrowy. Cieszmy się, że zaliczyliśmy może urodziny jeszcze. I nie mówmy, że już jesteśmy za starzy, że życie się kończy. Jeszcze się nic nie kończy. Dopóki chodzimy po tym świecie, dopóki nogi nas noszą, dopóki nasza głowa jeszcze funkcjonuje, to jeszcze się nic nie skończyło. Zobaczcie, u mnie miało się już skończyć. Już tak od końca sierpnia, a już jest, co to teraz mamy? Listopad? Widzicie, ja nawet nie wiem, jaki miesiąc, jaka data. No, sierpień. Także widzicie, na koniec sierpnia, czyli jedenaście miesięcy temu zaczęły się u mnie perypetie, no ale skończyło się dobrze. I prawie już jestem rok do przodu, mam przedłużone życie i się cieszę. No jak się nie cieszyć? No jak nie być wdzięcznym za taki dar, jakim jest życie, jakim jest zdrowie, jakim jest cudownym, niesamowitym, kochani, czym? Brakuje mi wyrazu, jaką rzeczą powiedzmy, tym, że możemy być, żyć, wychodzić. Ja się bardzo cieszę, że ja mogę z domu wychodzić i cieszę się, że to wszystko się zaczęło tak prawie od jesieni i cieszę się, że akurat wszystkiego się pozbyłam zimą i że teraz mogę korzystać. No, nie ma tego lata takiego, jakby się chciało, ale przynajmniej mogę wyjść sobie z tego domu. Bo gdybym była teraz taka leżąca czy świeżo po operacji, to żal by mi było. Także dziękuję, dziękuję, dziękuję z całego serca za wszystko i za Was, za każdą osobę, za to, że chcecie mnie słuchać, za to, że mi piękne rzeczy piszecie, podziwiacie mnie, za wszystkie komplementy. No ja tak wyglądałam nie za ciekawie po tej operacji. A wy mi mimo to pisaliście komplementy, jak ja pięknie, Bożenko, wyglądasz i tak dalej. Jacy wy jesteście cudowni i wiem, że to było pisane z serca, nie zmyślone, nie po to, żeby mi zdobyć przyjemność, no bo tak mnie spostrzegacie. A ja zawsze mówię, że to piękno mamy w sobie. Ono płynie od nas. I nawet nie wiem, jak możemy wyglądać tu na zewnątrz, ale jak mamy to piękno w sobie i tam się to światełko tli i ta energia taka cudowna, którą Wam przesyłam, to ja dla Was jestem piękna. Bardzo Wam dziękuję. A ci, co widzą we mnie to piękno, To też są piękni, bo wy odbijacie się we mnie. Każdy z nas odbija się w następnej osobie jak w lustrze. To, co mamy w sobie, widzimy na zewnątrz. Także bardzo Was kocham. Jesteście kochani, niesamowici. I warto mieć takich ludzi obok. A nawet jak nie obok, to daleko. Ale wiecie, energetycznie jesteście blisko mnie, a ja jestem blisko Was. I zawsze te nasze energie czują, łączą się jedna z drugą. I gdziekolwiek byśmy nie byli, w jakimkolwiek miejscu, w innym państwie, to my i tak się odnajdziemy. Nasze energie się zawsze odnajdą. Te cudowne. I kto jest o takiej energii, to zawsze spotka na swojej drodze, drodze wspaniałych ludzi. No to żegnam Was, kochani, kocham Was bardzo i zobaczę, kto do mnie się tak dobija. No, buziaczki. Kocham Was bardzo.